dwudziestego kwietnia w restauracji Endorfina Foksal w Warszawie podczas uroczystej gali poznaliśmy wyniki kolejnej edycji rankingu Złoty Bankier, największego w Polsce badania oceniającego poziom jakości obsługi, produkty, komunikację marketingową i społeczne zaangażowanie banków. Po raz kolejny ponad setka tajemniczych klientów oceniła obsługę w dwudziestu jeden bankach. Jury złożone z ekspertów świata finansów sprawdziło niemal dwieście produktów zgłoszonych przez banki, a blisko trzydzieści tysięcy internautów głosowało w trzech przeznaczonych dla nich kategoriach. Zwycięzcą rankingu Najwyższa jakość obsługi i zdobywcą tytułu Złoty Bank został mBank. Drugie miejsce zajął Eurobank, a trzecie ex aequo Bank Millennium i Getin Noble Bank.
No mamy bardzo wymagających klientów. Mamy świadomość tego, że właśnie to, co decyduje dzisiaj w usługach bankowych, to jest dobre rozumienie potrzeb klienta, nie sprzedaż produktu, tylko rozumienie potrzeb klienta. No i te wysiłki no, owocują tym, że jesteśmy akceptowani. No nie tylko w sensie konkursów, ale również akceptacji naszej oferty i tego, że mamy pięć, ponad pięć milionów rachunków. Proszę pamiętać, że jesteśmy bankiem, którego piętnaście lat temu nie było.
Internauci nagradzali banki w trzech kategoriach: Spot reklamowy, bank wrażliwy społecznie i najlepszy bank w social media. We wszystkich trzech triumfował I N G Bank Śląski.
Oczywiście cieszymy się, że zdobyliśmy nagrody właśnie w tych trzech kategoriach. To jest szczególnie dla mnie jako ważne dla mnie jako dla dyrektora marketingu. A najważniejsze jest to, że to właśnie internauci głosowali na nas i e, ważne jest to, że to właśnie oni nas wybrali. W dobie hejtu, jak wiemy, i w dobie tego, że e, reklama traktowana jest jako spam, gdybyśmy zapytali przeciętnego internautę o to, e, to, że internautom chciało się na nas zagłosować, że zrobili coś więcej, że to był pozytywny feedback, to e, nas to bardzo cieszy.
Takie powody do dumy są w momentach, kiedy rzeczywiście okazuje się, że udaje nam się osiągnąć bardzo dużo, tak jak dzisiaj, kiedy mogłam w imieniu naprawdę wielu, wielu tysięcy ludzi odebrać nagrodę, z której oczywiście jestem niezmiernie dumna, ale to jest tak naprawdę ich zasługa i to jest moment dumy, kiedy okazuje się, że to, co stworzyliśmy, cała komunikacja, wszystkie Narzędzia, które dajemy naszym pracownikom, one rzeczywiście służą im, oni je świetnie wykorzystują i dzięki temu mamy tą zmianę, mamy ten efekt końcowy.
W kategoriach produktowych ocenianych przez ekspertów bankier kropka p l, Pulsu Biznesu i P R News kropka p l nagrodzono cztery banki. Citi Handlowy drugi rok z rzędu odebrał Złotego Bankiera za najlepszą kartę kredytową Simplicity. Najlepszy kredyt gotówkowy oferuje debiutant Nestbank. P K O Bank Polski może pochwalić się najlepszą ofertą kredytu hipotecznego, zaś Bank Millennium najlepszym kontem osobistym. Tytuł najbardziej innowacyjnego banku zdobył Alior Bank za pierwsze wykorzystanie sztucznej inteligencji w bankowości.
Mówimy o, o tym, że bank jest najbardziej innowacyjnym bankiem. Myślę, że to nie jest ten, to, to jest jakby w tym dniu potwierdzenie tego, ale to jest taki początek drogi, którą określiliśmy w naszej nowej strategii, tak, tak, tak jak mówimy, cyfrowego buntownika.
Po raz kolejny wyróżnione zostały banki, które mogą poszczycić się wzorowymi praktykami w zakresie bezpieczeństwa internetowego. Są nimi mBank, Bank Zachodni W B K, Bank Millennium i Citi Handlowy. W czasie gali wręczono także wyjątkową statuetkę Złotego Bankiera wylicytowanego w aukcji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za Oscara Bankowości najwięcej, bo aż jedenaście tysięcy sto złotych zaoferował Cezary Kucharski. Organizatorami rankingu Złoty Bankier są bankier kropka p l i Puls Biznesu, partnerami merytorycznymi odpowiedzialnymi za koncepcję badania Mystery Client, najwyższa jakość obsługi T N S Polska i Obserwatorium B I S. Partnerem strategicznym był Mastercard.
To zaszczyt być partnerem takiej e, wspaniałej gali, prestiżowej gali, na której jest odrobina celebracji, fajna zabawa i bardzo dużo emocji. Trudno, gdybym nie obserwował kategorii e, karty kredytowej, bo to taka kategoria, która wprost łączy się z naszym biznesem, ale też e, zawsze kibicujemy innowacjom, no i nie ma co ukrywać, ten, kto rozbija bank, jest też w, za, w zakresie zainteresowań.
Wszystkim laureatom gratulujemy i liczymy na spotkanie z Państwem za rok.